Kręcisz, kręcisz?
No.
Nie wiem, nie da się dokręcić tego schodka, trzeba uważać, jak nogę będzie się stawiało, bo może spaść.
To najwyżej spadniesz. A ten co z beretem robi?
Jakiś malarz.
Austriacki.
Austriacki chyba.
<laughs> Lepiej nie.
Ja Zbigniew jestem, z wojska mam.
Wezwanie, wezwanie!
Ej!
O, kurwa! Wezwanie!
Co to za debil?
Jakie wy... Kto to jest?
Nie wiem.
To jest.
Jakiś nowy.
Co jest?
Znaczy ja też nowy.
Ej, dobra, to wezwanie, to się przebieramy.
Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Co się właśnie w tym momencie dzieje? Czemu nie ma syreny wezwań?
Zgłoszenie Detailing.
O kurde.
Zastęp 21 i 22. Pożar car detailingu. Auto elektryczne podobno wybuchło.
Dawaj, dawaj, wyjeżdżamy. Widzowie, nie było ostatnio odcinka, bo jestem chory. Jeszcze chyba słyszycie. Zakładaj koszulkę, co ty?
No mam w aucie.
No to dawaj. Widzowie, nie było ostatnio odcinka, bo byłem chory. Mam nadzieję, że teraz w miarę dobrze mnie słychać.
Warszawa.
Dzisiaj ja, widzowie, kieruję, ponieważ mamy lekkie niedobory po świętach w naszej remizie strażackiej. Jedziemy, słuchajcie, na zgłoszenie, także zostawcie koniecznie łapę w górę, zostawcie koniecznie subika. No i zapraszam was na dzisiejszy odcinek ze Straży Pożarnej, którego tak dawno nie było.
No to tak, rota pierwsza, 21 z szybkim natarciem wchodzicie, gasicie samochód.
Czyli ja, widzowie.
Zabezpieczacie.
Dobra, czekaj, tutaj w lewo. Uwaga na to skrzyżowanie.
Tam nie bierzcie tego, węża, tylko szybkie natarcie weźcie.
Piano gasimy, czy czym?
Piano, piano, piano.
Piano, dobra.
No okej.
Tylko to gówno to elektryk, to trochę tam będziemy stać.
Damy radę.
No, ja tam słyszałem, że takie gówno się 24 godziny umie palić.
Co ty gadasz?
To ze sklepem razem się spali, czekajcie, to jest gdzieś tu.
Widzę, że tu jest sklep, no to 22.
Pali się, pali się, pali się, pali się.
Czasami.
Zablokujcie drogę od razu. Panowie, coś wybuchło, pospieszcie się!
Auto elektryczne
Panowie, pojazdy trzeba zablokować, zajmijcie się tym. Dobra, ja biorę linę, idzie też bierz linę na wszelki wypadek.
Dobra.
Dobra, chodź. Panowie, proszę się odsunąć od budynku. Panowie, wybuchło chyba, wybuchło, czekaj, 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 czekaj.
Jezus Maria.
Czekaj, weźmiemy wodę zwykłą na wejściu. Wchodzi ze mną? Zgłaszaj, że wchodzimy.
Rota pierwsza, wchodzimy do środka.
Przytrzymaj mi te drzwi, bo one się zamykają. Czekaj, pojazd gaszę, pojazd gaszę. Kurde, jak tu... Czekaj, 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 czekaj. Wiesz co, strasznie się rozprzestrzenia, chyba się... Cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się. Jo, pierdziele, jak tu się dymi w środku, widzowie. Panowie, jest jakaś osoba w środku?
Nie, chyba nie.
Chyba nikogo nie ma.
Wiesz co, łatwiej chyba będzie podejść od prawej strony i gaś, bo tam widzę są drzwi.
Dobra.
Wodą gaś wszystko naokoło, pojazd pianą. Dobra, sprawdzę, widzowie, tutaj całe pomieszczenie, czy na pewno tu nic w środku nie ma.
Jak sytuacja
Na razie wszystko w porządku, po lewej stronie budynku nic się nie znajduje, w sensie w środku gasimy pojazd. Wybuch wydaje mi się, bo już pojazd się dopala na tę chwilę.
Zrozumiałem.
Za pojazdem się dopali.
Dobra, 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 dobra. To gaś wodą, gaś wodą. Dawaj, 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 chyba już, czekaj. Przestań, przestań lać.
Idź po detektor, dobra?
Aha.
Dobra, przestańcie lać na chwilę. Jak te pozostałe pomieszczenia tam?
Wszystko tutaj już w drugim budynku trochę się zajęło, ale na szczęście wystarczyła gaśnicą to ugasić.
Dawaj mi gaśnicę.
A proszę pana, proszę nie wchodzić do budynku, co oni robią?
Wie pan, co pan teraz narobił?
Przepraszam, kim pan jest? Proszę nie gasić gaśnicą! Pan zaraz narobi tu większych szkód.
Naokoło już tego samochodu jest wszystko gotowe, jeszcze ten samochód.
A detektorem sprawdziłeś już?
Tak, no.
Dobra, czekaj, to ja idę akumulator odciąć i... Kurde, co on tam robi? Proszę pana, gdzie pan jeździ tym samochodem? Proszę stąd wyjeżdżać.
Odjechać wszyscy stąd.
414 do Warszawa 998.
Strażak,
Słucham, co się dzieje?
Ja potrzebuję raportu z akcji, ja do ubezpieczalni idę z tym.
A co się stało, bo nie rozumiem.
Moje auto!
A to pana auto?
Tak!
Zapraszam do środka, może pan wejść.
Tutaj tego, co się dzieje, bo dużo ludzi przychodzi.
Przyjąłem.
Kurwa, mój warsztat.
Panowie poczekają, ja tylko butle zdejmę, tu już, proszę o ciszę.
Co spłonęło?
Zaraz wrócę, tylko butle zdejmę, proszę spokojnie ci tutaj w środku.
Policja powinna być za jakieś 3 minuty.
KDR do roty drugiej, zajmijcie się ludźmi, bo przeszkadzają rocie pierwszej.
Dobrze, wróćmy do rozmowy, co pan mówił?
Raport potrzebuję, do ubezpieczalni idę.
Dobrze, już za chwilkę zdam. KDR, o ktoś, strażak, podejdź, podejdź. 22 rota, chodź do mnie. Próbuj maskę unieść.
Ale to nie z tej strony, to z drugiej.
Panowie, wynosimy ich siłą, jak się nie da.
Zaraz, zaraz, gdzie jest bateria, bo ja nie znam się na tych elektrycznych pojazdach.
Tutaj.
Proszę pracować.
To przepraszam, gdzie jest akumulator?
Pod autem!
KDR, bo ja nie rozumiem, jak ja mam usunąć akumulator. Czekaj, bo tu mechaników mamy. Mechanicy, pan jest właścicielem, czy kim pan jest?
Tak, to jest moje całe wszystko, no. Ja pana posądzę za to.
Dobrze, panowie będą się sądzili później. Proszę tylko powiedzieć, albo odciąć w ogóle akumulator.
No przecież to jest, Elektryk, to jest, wie pan, pieprzony elektryk to tam nie ma z przodu, tylko tutaj z tyłu przecież to jest, to poczekaj.
Pierwszy raz mam do czynienia z Teslą. W bagażniku, tak? No to pan odetnie. Pan odetnie i pan powie, że nawet pan ma tu narzędzia jakieś, widzi pan. Profesjonalniejsze niż u nas.
Proszę wyjść.
Czekaj, weź się majster.
Czekaj, bo chyba pomocy potrzebujecie. Proszę państwa, jeśli panowie będą utrudniali interwencję, zadzwonimy po policję. Proszę nie wchodzić do pomieszczenia. Zaraz wyjdziemy i porozmawiamy. Krzyczcie na nich, bo inaczej nie ten.
Dobra, czekaj pan.
Tak się kończy posiadanie Tesli w takim małym budynku.
Nie, ja pozwę tego skurwysyna.
Pozwie pan, pozwie pan.
Spalił.
Ale wszystko z pojazdem było w porządku, czy jak?
Pan. O, ten kabelek. O,
Czy pana wszystko było w porządku z pojazdem wcześniej, czy to tak i to nagle się stało, czy...
Wie pan co, jak tak go postawił, to nie miałem pewności, żeby go brać, no bo wie pan jak to z tymi teraz elektrykami, nie?
Już idę.
Ale no stwierdziłem, że no dobra, wezmę mu okleję, bo on chciał, żeby to mu na czarny zrobić, a był biały.
Aha, że kolor.
No i kurde, Nagle tak zaczęło z palenizną jechać.
A go wpuśćcie, go wpuśćcie, bo to właściciel auta.
Taką, wie pan, siarką, nie? Taką siarką.
No, mówi pan.
I tak nagle, kurde, bum. Skurwysyn taki.
Wziąć na wypadek oddymiarki?
Tak, weź oddymcie.
A o, oddymiarkę właśnie, bo zapomnieliśmy.
Dobra.
O, faktycznie to jest bagażnik.
Ja bym się tam
Ja się bałem tego elektryka dotykać w ogóle. Jak Zbyszek elektryki ci się...
Jest, to się wszystko spaliło?
A co jeszcze chcesz z tym pojazdem zrobić? No się spaliło, chłopie, to wybuchło.
Bo tam tablet taki Na w ramach telewizji widziałem w TVP.
A nie, poczekaj, poczekaj. Tablety jeszcze działają.
A to weźmiemy jak zawsze.
Weź to wykręć, czy coś.
Pierwszy to znalazłem, wypadł mi stąd.
Masz bojowe zadanie, weź to wykręć coś.
Dobra, KDR, my ja gotowi jesteśmy na powrót, jak coś.
Ci pomogę.
KDR do roty pierwszej, roty drugiej, pomału się zbieramy.
To już siadam, zjadę na bok, żeby ulicę odblokować. Nie czekamy na policję?
Policji aktualnie nie ma, jest tłok na mieście.
Panowie, bo jakiś pojazd na środku drogi stoi bez włączonych awaryjnych. Co to za pojazd? Tutaj na środku drogi dosłownie przede mną, przed 21.
A to nie tego właściciela Tesli?
Możliwe.
Warszawa 998, tutaj 414, zgłaszam powrót 21-22 na koszary.
Jaki na nich jest ten numer? Bo nikt nie pamięta.
986, ja tam pamiętam, bo ja zawsze na swoją byłą żonę dzwonię.
Uprzejmy donosiciel.
Hehe.
No.
Dobra, to ja potem zadzwonię.
O, chłopaki za nami, drugim pasem.
Nie bez powodu są 22. Mądrzejsi są 21.
Czemu taki odstęp zrobili po prawej stronie?
Bo są w zespole. Downa.
Downa chyba. Ścigamy się, chłopaki! <laughs> Zaakceptowali chyba. Czekaj, muszę pas zmienić.
no.
Pas muszę... Nie, no ale tak na syrenach to ja się tak nie bawię.
Który prowadzi?
Jeszcze przodem wjeżdżają. Czekajcie, ja wjadę tyłem od tyłu, żeby łatwiej było.
Miejsce nam zabrali. Skurczybyki jedne.
A gdzie mam stawiać?
Tu w lewo.
A nie, tu w lewo, dobra.
A który z was przeparkuje zaraz to?
Nie uzyska pan KDR odpowiedzi.
No właśnie.
A ja uzyskam? Dobrze kierowałem podczas pierwszej akcji?
Bardzo dobrze.
Dziękuję panu.
A dobrze gasiłem?
Tak. Tylko gdzie rękawiczki zostawiłeś?
Kurde.
O, pan dyspozytor, nic się panu nie stało, bo tam pan coś o drabinie krzyczał.
No drabina mnie dalnęła, no.
Drabina pana czy pan drabinę? Nie zrobił pan tu jakiś ten? A w ogóle poczeka pan, poczeka pan, poczeka pan. Ale poza, przejdź, bo przejdź mi tutaj. Ustawcie się, no właśnie, ustawcie się. O, ty zdejmij ten hełm.
O kurde, nie.
<laughs> Niezła emotka.
Ja chciałem kciuka dać.
Pan udaje, że pan jest kuty przez policję, czy co?
Umiesz tak?
O nie, pan pompuje na jednej. O kurde, jaki KDR wyrzeźbiony. No zrobisz nam te zdjęcie, weź ten aparat. O. Uśmiech, czy tam ser? A nie, przepraszam, jak to było, jestem weganką. <laughs> Znacie tego mema? <laughs>
Co, raczej nie będę bardzo.
Dobra, idę piłkę odłożyć.
Dobra.
Dobra, rozbieramy się panowie, po akcji.
To źle brzmi.
Mówię po akcji.
A tester seksiak się tam przebiera, pozdrawiam widzów.
Pozdrawiam również.
Upiłeś się?
Tak.
Sylwester za...
Panowie, mam pytanie do was.
Tak?
Wy też macie w Sylwestra ten, zmianę?
Tak.
Ja chyba sobie kupię takie ten, jak to się nazywa, takie do uszu, wiesz, zatyczki, bo tyle będziemy mieli wezwań do tam odstrzelonych rąk czy coś, że
<laughs>
<laughs> A to Piccolo se kupimy na służbie chociaż, żeby wypić.
<laughs> Będzie przy każdym wezwaniu otwieramy jedno.
Puścimy sobie tym. Zenka Martyniuka na telefon.
Ale po niemiecku chyba już.
Nie to kości.
38,
Chyba ta.
Po wyborach ostatnich.
O, dołączyłbym się, ale cała zmiana przede mną, nie będę później
49, 40,
Poczekaj, bo mnie napierdalamy
capił.
4, 5,
pojedynek. Zamknij p***, nie podkacz mnie od tyłu.
51, 52.
Krzysiek.
Nie przeszkadzajcie.
Olek, co ty robisz?
Nic, nic.
Biję tego dziada.
Przewidziało się.
O!
Dlaczego tylko ja z tych czapeczek darmowych korzystam?
O Jezu.
O Jezus Maria, coś mi w krzyżu strzeliło.
Daj, to ci wyprostuję, poczekaj.
O, dobra.
Odsuń się, daj. A nie, poczekaj, weź na ziemi się połóż, na ziemi się połóż.
Dawaj te moje 50 zł w zakładzie.
Ja mam takie ciężkie buty, to idealne będą.
O.
Jezu, pamiętam jak wnuczek po mnie tak chodził.
O.
Matko.
Dobrze?
O, tak. O Boże, jak dobrze.
Kurde, co to jest? Ty, bo coś ci w komputerze tam.
Pokaż to.
To nie jest wyzwanie jakieś? Co to jest?
Czekaj, bo wstać. O, pokaż.
Pokaż, pokaż.
O k***a, wezwanie. Panowie, biegnijcie, biegnijcie, wasz wyjazd, wasz wyjazd.
Jezu, co?
Biegnijcie się ogarnąć.
Ale co się dzieje?
Czekaj.
Zgłoś na radio, co się dzieje.
Dobra.
Skąd wy tego dyspozytora garnęliście?
Nie wiem.
Nic.
Panowie, zacięła się winda w budynku ABW. Wyjazd tylko zastęp 21, dawajcie, dawajcie.
Aha, ja sam zostałem.
Patryk, szybciej no!
Biegnę, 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 biegnę. Sorry. Z hełmem miałem problem założyć.
Co ty, downem jesteś?
Nie, ten hełm jest jakiś inny. Już wszyscy?
Tak.
Tak. Warszawa 998, tu 414, zgłaszam wyjazd do zaciętej windy w budynku ABW.
No kurde! No i teraz się zatrzyma, no jaki syf.
Przyjął.
No jeszcze i ty cioto!
Forza.
Szybciej, baranie!
Ty do mnie mówisz, czy do niego?
Do niego, przez okno, bo lufcikiem otworzyłem.
Mam nadzieję. Dobra, co się dzieje, bo coś z windą, ale co? W jakimś budynku państwowym.
Zacięta winda w ABW. Bo się debile zatrzasnęły.
Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, co tam się stało?
No jak jechali na akcję, no to się zatrzasnęli w całym tym ekwipunku i...
Kurde, święta, śniegu nie ma, no jeszcze zatrzymaj się na środku, no gratuluję, no.
Miałeś śnieg na święta.
Łatwiej na służby jeździ się bez śniegu.
Dobra, kręć, kręć.
Tutaj gdzieś chyba.
No ale gdzie? Tutaj?
No nie wiem, jedź no.
No prosto. Warszawa 998, tu 414 na miejscu.
Ubieramy się?
Sobie. Nie wiem. Kader.
Nie, nie bierzcie butli, ty bierz Olek tego, rozpieracz, a ty Patryk tego, chuligana.
Dobra.
Chuligana? A to ze stadionu mam wziąć?
Nie, ten taki łom. Łomie.
<laughs> Łom.
Ale duże.
Łomek, jestem łomek. Oglądaliście?
A widzę, tylko ja takie filmy oglądam. Wy to pewnie te amerykańskie tylko.
Ja takie tureckie z babcią.
Barbie i te inne.
Ja takie z babcią, takie tureckie.
A też są fajne, też są fajne.
No.
No normalnie się w windzie zacięli debile.
Cicho.
Gdzie oni są?
To chyba tutaj.
Czekaj, poczekaj chwilę. Przepraszam.
Co?
Jakbym mógł wiedzieć, które piętro.
No to tutaj.
A to tutaj, tak?
Tak. To tutaj, ta winda, tu, o.
Ej, a otworzyło się przecież.
A to nie tam.
A ktoś wam nie uciekł, bo tak wybiegł. Albo się śpieszy chłopak. Tutaj, tak? Poczekajcie chwilę, przytrzymaj ten łom.
A ja muszę iść,
Kurde, kader, trzymaj.
Czekaj, daj, daj to.
Już? Dobra, poczekajcie.
Dobry.
Słyszysz mnie, straż pożarna, słyszysz?
Halo?
Słyszę.
Halo?
Ilu was jest w środku?
Dwóch.
1, 2.
Nie, to nie pomoże. To trzeba sprzętu używać. Panie Kader, pasuje panu ten łom. Może pan go trzymać dalej.
Aha. Czekaj na siebie, bo...
Otwieramy, otwieramy.
Dasz radę? Musisz bardziej tak...
No nie idzie no.
No to czekaj, to... Ja nie wiem.
Nie wnikam w co oni tam robią w środku.
Co wy tam robicie?
Siedzę.
Pałac.
No to pchajcie bardziej! No dawaj, weź te drzwi.
Otwieraj to w trybie szybkim, kurwa. Ja muszę do mamy na obiad zaraz, no.
A wy nie mieliście na jakieś wezwanie jechać?
No dlatego ja chcę szybko wezwanie skończyć i na obiad, kurwa. Dawaj, synek, otwórz to.
No to prąd się kopnie zaraz.
Dawaj, o! Dobra, poszło, poszło, poszło.
Dobra, dobra.
Brawo.
Dobra, bierzcie radiowo szybko, lećcie na interwencję.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Dacie
Oni chyba o broni tylko zapomnieli. Czekaj, nie zostawili w środku?
Nie.
Widzę, że nie ogary życiowe. Dobrze, w takim stanie wam ją zostawiamy, tą windę.
No to No, a Patryk bierzesz chuligana.
Tego agenta?
O Jezu, to daj mi go, no.
Polecamy się Co?
Naklejkę?
No podniosę
Słucham?
Chce państwo naklejkę dzielnego agenta?
Poproszę.
Proszę.
Dla całej remizy to poproszę.
Ciemnego agenta. <laughs>
Warszawa 998, tu 414.
Nikt nie widzi.
Zgłaszam powrót 21 do koszar.
Kurde, ile tu świateł jest? Co to jest? W prawo można. Jak jest strzałka.
Na mandaty oczywiście.
No to nie przyjdą na mnie, tylko na WI 36998.
Na remisę.
Panowie, ile jechaliście maksymalnie tym wozem?
Nie wiem, ja nigdy nie kieruję.
Ja tak samo.
No to zaraz wam powiem, ile jechałem maksymalnie.
Ja nie mogę, kierować po tej ostatniej akcji z tą łomem.
Wiem, że ten twój zmiennik
A, czekaj, bo tu mi się kończy ten. Tą autostradą muszę zjeżdżać. A co w końcu, dobrze? Tam wszystko u ciebie?
No. Na szczęście.
Nie wiem, czy widzowie pamiętacie, jak sklep, ktoś obrabował sklep i on po prostu gasił pożar, Olek, i mu z kija
Walnąłby kilka centymetrów w bok, no i już byłoby... No licho, licho.
Nie, no jak z tym statkiem?
walnęli.
Mnie wtedy nie było, urlop miałem macierzyński.
Z czym?
O, ze statkiem, co się palił ostatnio.
A to nie wiem nawet.
A, taki wielki się statek, a to Olka chyba wtedy nie było w szpitalu chyba był.
Byłem.
Byłeś?
No.
Mnie nie było, ja miałem macierzyńskie.
O kurde, to się urodził.
A taki mały gremlin. Warszawa 998 tu 414, zgłaszam przyjazd jednostki 21 do koszar.
Kurde, na styk, chłopaki.
No, na następną akcję weźmiemy mojego Poloneza, ci pokażę, jak się jeździ.
A, czekaj.
A tu ktoś zbił szybę tutaj, czy co się stało?
Co tu tutaj w tym
Takie, jedno takie, drugie takie.
A nie, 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 to ja byłem, przepraszam, się potknąłem, bo jak wychodziłem, to tutaj, o patrz, tak się, o, nie?
I z drugiej strony też?
O kurczę.
A, trzeba tu szczotkować. Weź, bierz szczotę i szczotkuj podjazd.
A co ty do mnie mówisz? Ty jesteś niższy stopniem. Do tego tutaj powiedz.
O ty ja ci, gdyby nie moje polecenia, to byś wypłatnie
A przecież ja kaderem jestem.
Cicho! Chciałem, żeby go zwolnili w końcu.
dostawał. O ty kurde, ja mam rodzinę na utrzymaniu, a ty co?
A czemu
Pewnie na melanże jakieś chodzisz, kurde.
Nie, ja też mam dziecko.
<laughs> Nie interesuj się moim życiem poza służbą.
tutaj pisze jakieś panie tu?
Dobra, jedź tam, młodzik.
Dobra, Patryk, chodź, pokażę ci mojego Poloneza.
O ten tutaj?
Tak, ten submotoryzacja.
O, a jaka dupć.
Ale nie, patrz jaki silnik, V8.
<laughs> Co to? No, na koszt państwa?
Ło.
No.
O kurde.
Czy z 500 plus?
Nie no, mój, ale tu wstawiony.
Jakie... Czekaj, jakaś jest tutaj ten. Lakier okej, czekaj, co to jest napisane? <laughs> Lakier okej, Przegląd przeszedł, lakier okej.
Nie wypierdolić.
<laughs> Tyle w tym pojeździe jest w porządku. Dobra, przewieź mnie w tym swojej furze.
No Olek, dychać.
Co? To ja chcę prowadzić. Ło!
Bo ci z pensji odetnę za gumy.
Spalisz mu zaraz tam sprzęgło.
O, leci!
Jok, ej, ej, weź, bo się muszę złapać.
O! O!
Ja pierdzielę, skąd on to auto wytrzasnął?
Co to jest?
Z pensji ci odetnę te gumy.
Ale pan ma bestię.
Jest, jest.
No
Siadaj do tyłu.
O, czekaj, mandacik jakiś tutaj.
tyłu.
Co to?
To nie moje auto, do widzenia.
Dobra, ja ci to auto odstawię ci.
No patrz, na pierwszym miejscu honorowy. Od kiedy ja jestem kaderem, to tak będzie. Wprowadzam nowe porządki. Jak w polskim rządzie.
To <laughs> przydałoby się od podłogi zacząć. Narysujmy coś. Poczekaj.
Czekaj, takie dwa kółka i taką armatę.
Pokażę wam, uczyłem się takiego specjalnego pisma. Nie powiem gdzie. Nie powiem, że na stadionie.
HWDP? Olek, a co ty tak kuśtykasz?
O, nie przyjechałeś, co to?
Dajcie, patrzcie, patrzcie, czego na stadionie się nauczyłem, patrzcie. O, kurde, chłopakom lepiej to wychodziło.
Końca, ale no dobra.
Wyjazd zastępu 21. Dziecko utknęło na drzewie.
Boże święty.
Odszkodowanie będziesz mi płacił za to.
Ach, te dzieci tylko przerywają.
Spierdalaj. No to dawajcie panowie w tym, w Polonezie, bo tam drabina jeszcze jest.
Po pierwsze, ja tym gratem nie steruję. Po drugie...
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Na serio jedziemy tym polonezem?
Tak, jest tam drabina.
Ja chcę, mogę sterować? Proszę cię, Patryk.
Myślałem, że zwykłą drabinę bierzemy. No dobra.
No to 22 bierzcie zwykłą drabinę, my jedziemy Polonezem. Patryk, kierujesz czy co?
Ja nie wsiadam za kółko do tego.
Ja mogę, ja chcę, ja chcę.
Się rozpadnie mi.
No
Zresztą nie jeżdżę autami, którym nie mogę jechać więcej niż 80 na godzinę.
A tu jeździ 110.
Panowie, się nie zmieszczę tutaj.
Weź go na ręce.
Dobra, panowie, ja 21 pojadę. Będą mieli dzieci większą frajdę. Chyba że się tam zmieszczę do 22. Znaczy tego. Jest tu miejsce? O, jest miejsce, czekaj, tu wsiądę do ciebie.
Warszawa 998, tu 414, zgłaszam wyjazd zastępu 70 oraz 90.
Dobra,
Jak tu się włącza te?
Przyjął.
Błysków nie włączyliście.
Nie działa! Nie działa!
Tylko lakier działa, tak jak mówiłem.
Dobra.
<laughs> Jak ten przegląd przeszedł, ja nie wiem.
Jedźcie, jedźcie.
Gdzie jedziemy?
Wam światła działają, ale tylko te tylne.
Tak.
I dźwiękowe.
Kabelków nie ktoś tu nie podłączył.
Kabelka nie podłączyłem.
Panowie, jak coś to tylko dziecko jest na drzewie, więc się nie musicie śpieszyć.
Ale to po co to dziecko tam wchodziło na to drzewo? Masz jakieś informacje?
Podobno kotka chciało zdjąć.
No to już mamy dwie osoby poszkodowane.
Tak, ale nie wiem czy właśnie, czy ten kot tam dalej jest, czy właśnie przed chwilą jakoś zeskoczył z tego.
<laughs> Są samolubne, także być może już zeskoczył. Co tam u mechaników się dzieje? Pusty salon. Spalony w środku.
Ale wy się tą drabiną wleczecie, kto tu się śmiał z mojego Poloneza?
No nie pospieszaj tego kierowcy, bo ja pierwszy raz go widzę na oczy, nie chciałbym zderzyć się.
Że ja... Pamiętasz ten wyścig, gdzieście przegrali ze mną?
Jaki wyścig? A to mówię, że pierwszy raz cię widzę dzisiaj. Myślałem, że jakiś wyścig formuły ci chodziło, ale nie pamiętam, żebyś ty tam był.
Warszawa 998.
Dobra, wolniej tu, wolniej, bo tu dzieci mogą wybiec.
90, 70.
Kurde, jakie auto, ty! O Jezu, to dziecko tam jest, ja pierdzielę!
Jezus Maria!
Witam.
Witam, witam, dzień dobry, co się dzieje? Proszę mówić.
Drzewo.
A kim pan jest?
No, nauczycielem matematyki.
Pan? Uważa pan na nogi, żeby nie przygniotło panu. No mówi pan, ja pana słucham.
No, wszedł na drzewo, tu gówniarz jakiś.
A czemu wszedł na drzewo?
Po kota jakiegoś. Nie,
A kot a gdzie kot?
No na drzewie chyba też, nie wiem czy nie spadł.
Dobra, wchodź tam na drabinę. To jest widzowie, jak się z tym kierował, ostatni raz drabinę kierowałem przed wakacjami. Słuchajcie, tutaj trzeba kontrol. Teraz w górę, o, idzie. Rota z 70 rozpoczynam działania.
Zrozumiał?
Drabina w górę. Ej, pilnujcie, żebym tu nie walnął kogoś tą drabiną.
No, ja ich tu odsyłam, ale oni nie chcą, no proszę pana.
To ostatni kierował.
Nie wiem, czy pan pamięta. Pan pamięta akcję, jak się tam drabina złamała?
No.
Nie, no to było ostatni raz, jak kierowałem, to nam się drabina złamała, także...
Odkąd ja zostałem kaderem, to się jeszcze nie złamała.
Jeszcze nie, bo pierwszy raz teraz kieruję. Ty, bo ja nie wiem, nie widzę tego dziecka wyżej, niżej?
Do przodu, do przodu.
Do przodu? Dobra.
Niżej trochę, niżej. Dobra, już. W prawo trochę, w prawo. I do przodu, leciutko.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, nie ruszam.
Kot latuje, kot biega, kot biega.
Ciul z tym kotem, dziecko ratujcie. O dobra, kot zbiega faktycznie. Łapcie go, panie kadery, łapie pan go z tyłu tutaj za mną.
Łapie, łapie.
Kotek, chodź! Miał, miał, jak się kota woła? Kici, kici!
Kocica.
Jezu, jaki gruby!
Możesz nas ściągać, dawaj tutaj.
Ściągam was.
Dawać mi tego gówniarza, sprawdzian ma zaraz.
Mnie zastanawia jedna rzecz. Czy to jest jakaś małpa czy dziecko? Jak ono tam wlazło?
Uwaga, żebym nikogo nie przygniótł drabiną, pilnujcie miejsca.
Uwaga, proszę słuchać.
Uwaga, bo jakiś pies tutaj biega, nie wiem czy nie bezpański. Zejdźcie z tej drabiny i weźcie tego kota, biorę do góry ją.
Dawaj w górę.
Dawaj, dawaj.
Dobra, pilnujcie tam miejsca. Dobra, widzowie, nie złamała się drabina, może dlatego, że nie było na niej 15 osób jak wtedy i nie braliśmy jej na samą górę. Proszę pana, proszę trochę grzeczniej do nich.
Co ten gówniarz ja ma w głowach, żeby na drzewa wchodzić?
Proszę, proszę o ciszę.
Proszę państwa, proszę o ciszę.
O, dziękuję. Kogo uratowaliśmy?
Tego małego
To masz gnoju już więcej na te drzewo nie wchodzić. Nic się nie stało?
Nie. Ja chciałem tego kotka uratować.
O.
Leci.
Myślałem, że mi sika na buta. Masz szczęście. Twój kot?
Nie.
O to zabieramy go do schroniska. <laughs> Nie, no dobra.
Na remisę, na remisę.
Nie, bo
Nie, tam nie będę takiego grubego, będzie... Nie będzie miał siły myszy łapać. Dobrze, panie krawacie. Z podrabianym zegarkiem. My lecimy.
Ty jesteś podrabiany.
Nawzajem.
Nawzajem. Ze świąt widzę przyzwyczajenia.
Warszawa
Tej, bo ten kot mi wszedł do środka.
Zgłaszam powrót jednostki 9070 do koszar, uciekamy stąd.
Czemu ty się śmiejesz na tym radiu? Poważnie trzeba.
A cichaj tam.
Panowie, bo kot z nami przybiegł. Czekajcie.
Moja miłość.
No bo właśnie kot.
Moja miłość kotowa.
Prosił, no to mamy kota.
Chłopie, on by, trzeba go schudnąć, bo on nie będzie przecież biegał wychać. I szczury łap. O, już spadł. A na cztery łapy.
Co się stało, chłopaki?
Mamy nowego pupilka.
Kota masz.
Jak szczury znajdziemy tutaj jakieś, to albo on zje, albo
Albo nie zje.
Siema, gruby, Jesteś taki gruby jak ja normalnie.
nie zje.
Jak go nazwamy?
Chodź tu towarzysz.
O, przyjaciele się dobrali.
Grubas.
Nie, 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 coś innego trzeba, czekaj.
Albo...
Trzeba znaleźć jakiś minus w nim. I gdzie tutaj jest jakiś inny niż inne koty?
Gruby.
<laughs> No gruby.
Gruby to mu.
No faktycznie. Ma jeszcze jakiś inny minus?
A zobacz, ma takie dwa kółeczka i taki owal na twarzy.
Ta,
Ja bym
I jak byś go nazwał?
Wacek.
Takie to ty masz na czole.
Czekaj, bo on nie będzie taki cikiciel, jak mu dasz jedzenie, to patrz, przyjdzie od razu, czekaj, ja wezmę coś.
Ale to on ma sam zdobywać jedzenia, ty nie masz mu dawać. No co to jest za zachowanie?
Ale nie... Trzeba go wytresować.
Już, szczury łapać!
Bo ci jeszcze ucieknie twoja nowa miłość.
Biegnij!
Poczekaj, poszedł, może kogoś znalazł. Tylko aby do mojej szafki nie poszedł, tak tam szczurów szuka.
O
<laughs>
Aha, to ty...
O kurde, panowie!
O!
Ej, poczekaj, ej, biega!
Ej!
No ale patrz, on nawet nie ma siły biegać za tym szczurem.
Panowie! O,
Jak go złapiesz, to ci mielone kupię.
No biegnij! Biegnij, biegnij za nim, biegnij!
Jak go złapiesz, to damy ci jedzenie. Patrz, kolejny!
Mielone.
Patrz, drugi szczur! No biegnij za nimi! Nie, no to jest jakaś fajtłapa. W sumie jak dyspozytor.
No widzisz? Kolega.
No patrz, szczur go biega za nim. O, poczekaj, spadł szczur.
Jezus, Jezus Maria!
Szczur go gonił, a nie on szczura. Przecież on jest tak nieprzydatny. Chodźcie, na tablicy porysujemy.
A to ściągnij te kubraczki, a nie.
Co?
Przepraszam,
Czekaj, na stół
Daj
tam patrzę, że
położę.
kotu, daj kotu, daj kotu, idź stąd, daj kotu.
wy macie już szota.
O, to nam się przyda. No gdzie kotu?
Dobra.
Niech on szczury łapie.
Panowie macie...
O, patrzcie, co w szkole mnie tego nauczyli. Czekajcie. Ciepło się robi. Trzeba zdecydowanie klimatyzator jakiś kupić.
No właśnie.
Ciepła sprawa.
O, kolejny
No, za gorąco.
Panowie, ja bym jakąś sesję zrobił na naszego Facebooka.
elektryk. Chwała wam, dzielni policjanci.
Chcę wstąpić do policji.
A.
O.
Chrystus...
Chrystus.
Wam da pokój.
O.
No.
O.
Znaczy nie chcę powiedzieć złego słowa, ale ja z KDR-em jesteśmy tacy...
Chudzi.
Nie no, porównaj sobie.
Ale co?
Kurde, tego kota.
No ja byłem w Turcji na wakacjach.
Kolor skóry?
Jakiś problem?
A.
A ty taki zawsze chyba byłeś, nie?
To taki zawsze jesteś.
No bo zawsze do Turcji jeżdżę, no tak.
Wypadł ty.
Ale też taki.
Ała! No bo ci z pensji odetnę.
Czekajcie. O.
Kurde, cały spocony jestem po tej robocie.
Trzeba się umyć. Cała twarz.
Ach, nogi jeszcze sobie czyszczę, dobra.
O, tutaj też, tutaj też.
Szczur ci lata.
Szczurek, kurde.
No przychodzi do was, tacy czyści jesteście. Dobra, ja umyłem się.
No. Dobra.
O panowie, a wy umiecie, tak? Patrzcie, macie taką siłę? O!
O kurde. Dajcie coś lepszego.
O, ale silni. Dobra, dalej. O!
Puka pójdzie.
Co ci powiem? No.
No, ładnie, ładnie, ładnie.
O, dobra, ojej, troszeczkę na deskę poleciałem. Przepraszam?
O, ej! <laughs> Panowie,
Przepraszam? Zapozuję? <laughs> Mam nadzieję, widzowie, że dzisiejszy odcinek przyszedł, żebyśmy go na pewno widzieli. Mam nadzieję, widzowie, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał ze Straży Pożarnej. Zostawcie koniecznie łapę w górę, zostawcie koniecznie subika. No i do następnego, siema i cześć. Licz do 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
That's who I am. Cześć. <laughs>